Trenerze, jesteśmy po ostatnim meczu w tym roku pańskiej drużyny. Remis z Ursusem Warszawa dwa do dwóch. No i jak to wyglądało z perspektywy ławki szkoleniowej?
No, na pewno jesteśmy rozczarowani e, wynikiem e, końcowym, no bo prowadziliśmy jeden zero, prowadziliśmy dwa jeden. E, przy stanie dwa dwa mieliśmy rzut karny, którego nie wykorzystaliśmy. No i jeżeli już możemy mieć do kogoś pretensje, to tylko do siebie za to, że nie odnieśliśmy zwycięstwa. Także na pewno szkoda, aczkolwiek no, trzeba powiedzieć, że jakby ktoś mi powiedział, że przed tymi dwoma ostatnimi kolejkami zdobędziemy cztery punkty, to byśmy pewnie to chcieli w ciemno, wzięli to w ciemno, ale dzisiaj no, jesteśmy niestety rozczarowani, no bo przebieg spotkania jednak e, był taki, że, że to my mieliśmy w garści, można powiedzieć, i w swoich rękach e, te zwycięstwo i niestety je wypuściliśmy.
Jak pan ocenia ten rzut karny, który egzekwował Maciek Bortniczuk? Czy to było tak, że bramkarz wyczuł intencję naszego strzelca, czy to też mogło wyglądać tak, że ten rzut karny był źle wykonany przez Maćka?
Znaczy nie chcę oceniać, no po prostu czasami się te karne nie strzela. Wiadomo, że to jest sytuacja przede wszystkim stuprocentowa i, i myślę, że Maciek wie, dlaczego go nie wykorzystał, i, ale no, takie jest życie. No, nikt nie będzie tutaj e, miał pretensji większych do Maćka. Żałujemy wszyscy, że nie wykorzystaliśmy swojej szansy na trzy punkty, a nie karny był jednym ze środków. Mieliśmy jeszcze kolejne dwie, trzy znakomite okazje, w których mogliśmy strzelić bramki, więc e, to, że nie wygraliśmy, to ponosimy wszyscy jako drużyna i my jako sztab szkoleniowy od całą odpowiedzialność.
Chciałem zapytać jeszcze o stan zdrowia Mikołaja Nawrockiego. On z kontuzją opuścił murawę po pierwszej połowie, w jego miejsce wszedł Kamil Sakowicz. Jak to wygląda na ten moment, co wiecie?
No, Mikołaj dostał wejście nakładką, wybił piłkę i, i w kontrze e, przeciwnik postawił stempel tak zwany na jego nodze i no nie wiemy, mam nadzieję, że to nie będzie nic groźnego, aczkolwiek staw skokowy no, wygląda mm, niezbyt dobrze, ale myślę, że po badaniach będziemy więcej wiedzieli.
No i już na sam koniec, to był, tak jak mówiłem, ostatni mecz w tym roku. Co teraz przed wami, no i jak pan ocenia minione dwanaście miesięcy?
Znaczy, myślę, że ta runda, można powiedzieć tak na gorąco, myślę, że udana w naszym wykonaniu jest. Teraz będziemy mieli okres przejściowy, później od jedenastego stycznia zaczniemy przygotowania do rundy wiosennej. Wiadomo, że to jeszcze wszystkie mecze nie zostały z rundy jesiennej rozegrane, więc będziemy kończyć rundę jesienną wiosną. Będziemy się przygotowywać na własnych obiektach, także regeneracja, okres przygotowawczy, no i musimy dalej walczyć o to, aby zdobywać w kolejnych meczach punkty.